Wiecie, jaki ja mam problem z Crimson Desert? Taki, że to jest zbyt piękne, żeby było prawdziwe. I mam szczerą nadzieję, że się mylę, bo jak się mylę, to dostaniemy wybitne dzieło. Ale czas pokaże.
Hello everyone. Welcome to the first Crimson Desert Features Overview video. In this series, we'll be sharing information about several gameplay features and providing a look into what you can expect when you step into the world of Crimson Desert.
Trochę ściszę, bo trochę za głośno. Ja oglądałem chyba wszystkie pokazy Crimson Desert i no, robiło to na mnie wrażenie. To, to jest gra od twórców Desert...
Today, we'll cover our main protagonist, Kliff, and his story, as well as the open world where your journey will take place.
Yy, zaraz, jak to się nazywa? Black Desert Online. I pierwotnie miało być to M M O. To jest taka, taka historia, że, że gry, które są tworzone jako pierwotnie jako M M O i potem przerabiane na single player, z reguły nie mogą być dobre.
This is the continent of Pywel, a seamless open world filled with natural beauty. Here you'll find both vast wilderness stretching as far as the eye can see, and bustling cities inhabited by residents from all walks of life.
Ale wszystko, co tutaj widać na tych wszystkich prezentacjach, raczej sugeruje mega dobrą rzecz. Greetings.
As you explore, you may also come across ancient ruins and more just waiting to be discovered.
No kto wie, może, może dowiozą, nie?
But for all its beauty, danger lurks in all corners.
Po co robią z tego single playera? No chyba taniej jest dzisiaj zrobić single playera niż M M O.
Rival factions clash in deadly conflicts.
A propos upadku Ashes of Creation ostatniego. Jak sobie popatrzycie na gry M M O, które funkcjonują sprawnie na rynku, to nie są to nowe gry.
Hostile forces roam the lands. And high above, in the realm known as the Abyss, a growing mystical imbalance threatens to push the world toward chaos.
To przeważnie są bardzo stare produkcje, które mają już ugruntowaną pozycję. Jak WoW, E S O. Nie? Może uznali, że to nie ma sensu dzisiaj robienie M M O. Nie wiem, nie wiem.
This is where you step in.
Here, take these wings. It's time to return.
Bardzo, bardzo jestem ciekawy tego świata. Raczej będę w to grał prywatnie, nie będę z tego robił serii, bo to za duże może być, ale...
You will play as Kliff, a formidable warrior of the Greymanes, a faction hailing from the region of Pailune.
No powiedziałbym, że pośród er pe gów z otwartymi światami, no to niewiele rzeczy się dzieje.
Renowned for their commitment to peace, the Greymanes have long fought for their homeland's unity and protected the innocent.
Myślę, że warto na to poczekać.
To Kliff, his fellow Greymanes are family in all but name, and he has fought with them side by side, determined to preserve unity in their lands.
No ostatnio co żeśmy dostali? The Outer Worlds dwa czy Avowed, nie, nie przesadnie mnie to zachwyciło. Może Azjaci coś dowiozą.
Rest well.
Nie, nie, żeby wszystko było jasne, pewnie jak będę grał w to, to pewnie część rzeczy pokażę na streamie, bo to czemu nie, ale, ale większość pewnie przeżyję
But we first join Kliff in the days after that peace is shattered.
Jian has fallen.
sam.
And with the great leader's death, our land, Pailune, once unified, has been plunged into chaos.
Zobaczymy.
And now, blood and flood
Że grind z tego zrobią, no zobaczymy, zobaczymy, no.
between the Greymanes fight to uphold his and the Black Bear forces
Feature'y i cała wizja tego wydaje się bardzo sensowna, natomiast na ile to będzie ciekawe gameplayowo, na ile będzie powtarzalne, no nie ocenisz na podstawie pokazów, nie?
into flame.
A ja też przyznam, że ja też troch, trochę lubię grindu jednak, takiego powtarzalnych rzeczy. To mi się pozwala zagubić trochę w świecie.
Your journey begins with reuniting the surviving Greymanes to rebuild the faction and reclaim your homeland.
Ludzie nie mają czasu, żeby grindować dniami i nocami. Wiesz, czasami gra jest na tyle angażująca, że nawet jak ktoś ma tam w tygodniu pięć godzin na granie, to sobie w stanie jest te, te rzeczy robić.
But as you venture farther, the clearer it will become that the fate of more than just the Greymanes is in your hands. Forces of greed and malice wreak havoc across the continent, while a far greater threat emerges.
To też dla, dla wielu osób może być taki, taki rodzaj wirtualnej rzeczywistości, do której wchodzą po pracy, nawet jeżeli mają tylko chwilę.
The gazes of dark forces are fixed on the Abyss, a mysterious realm that holds power beyond imagination. And in doing so, drives the balance of this unknown world and the continent below ever deeper into chaos. Fragments of the Abyss are falling to the lands below and lie scattered across Pywel.
Że z pracy idziemy i do pracy trafiamy.
Defeating those that seek to use these remnants and restoring the Abyss's broken balance will be an important part of your journey.
No może ludzie lubią po prostu pracować. Tylko w świecie fantasy lepiej się pracuje.
The Abyss holds what the world itself cannot contain.
Z reguły tego rodzaju doświadczenie właśnie, że wchodzisz do świata gry i sobie tam przeżywasz różne historie, czasami bardziej emocjonujące, czasami mniej, to się do tej pory w M M O załatwiało.
Untamed.
The moment it is claimed
Yy, ale ja, ja mam takie, takie mam przemyślenia a propos właśnie tego typu światów, że to, to nie muszą być dzisiaj gry M M O.
Fail to do so, countless lives will be lost.
To wystarczy, że to są single playery, które są rozwijane cały czas.
We can't do this alone. Naira, gather all of the Greymanes.
I tak trochę chyba się zaczyna myśleć o tym yy, w ten sposób, że gra single player także może być usługą.
Consider it done.
Ubisoft próbował to robić, tylko że oni za bardzo na mikrotransakcje chyba postawili ostatecznie. Ja w, w New Worlda grałem w ten sposób. Dzisiaj jak sobie myślę o New Worldzie, który moim zdaniem był świetną grą, to mam taką nadzieję, że zanim zamkną serwery, wypuszczą New Worlda w wersji single player.
The story of Crimson Desert centers on Kliff.
Żebyśmy mogli sobie po prostu w niego grać. Tak, tak o. Bardzo, bardzo bym chciał. I nawet żeby ten New World można było, żeby pojawiały się update'y, no bo wiadomo, tańsze, nie trzeba serwerów utrzymywać, nie?
But as his tale unfolds, two new playable characters will come to join your journey.
Ta gra mogłaby całkiem fajnie funkcjonować jako single player New World.
As these characters become available, you will be able to freely explore Pywel and undertake many quests outside the main story with them.
Paradoksalnie, nie? No powiedziałbym, że to jest takie moje ciche marzenie a propos gier M M O, żeby New World pozostało z nami jako...
Each character has their own combat style, as well as unique skills and weapons, allowing you to experience the world and its battles in Different ways.
Ej, to jest w ogóle ważna rzecz, bo do tej pory o tym nie mówiono, że będzie można grać więcej niż jedną postacią. To, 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 to jest spora niespodzianka dla mnie, nie? Znaczy chyba nie, dla, dla wielu osób to jest spora niespodzianka. Czy można grać nimi naraz, czy zamiennie? Czy to jest taki pomysł jak z G T A pięć? Czy, czy tworzysz sobie zupełnie inne, albo wybierasz inne postacie, przeżywasz inne przygody?
Pywel is made up of five regions, each holding stories to be told and discoveries waiting to be found.
Kawał świata to jest naprawdę duży obszar, ale powiedziałbym, że cienie są takie, taki trochę płaski jest ten świat. Ale może to jest kwestia optymalizacji. Lepiej, żeby to dobrze chodziło, niż żeby super realnie wyglądało. Ale taki mi się wydaje płaski i prześwietlony ten, ten świat. Ale to, no to jest do zaakceptowania. To, że postacie się ślizgają, pal licho, ważne, żeby sprawiały wrażenie realnego życia, żeby symulować tę rzeczywistość w miarę sensownie.
The main questline follows Kliff's journey through the central story, but questing in Pywel goes far beyond following a single path.
Wydaje mi się, że to jest główny quest i ten Kliff jest głównym bohaterem, ale że przytrafią się poboczne postacie, którymi będzie można sterować przez jakiś czas.
The continent is full of other tales, interesting encounters, and hidden challenges that all shape your adventure. And you're free to take them on in any order you choose. Many of Pywel's quests revolve around the factions, houses, and organizations of Pywel.
Ta gra się zestarzała graficznie? No wiesz co, dzisiejsze wymagania wobec grafiki są może wysokie, ale ostatecznie nie ma to żadnego znaczenia. Ważne, żeby był gameplay, jakaś ciekawa historia.
Some of these quests are grand, with large-scale objectives like reclaiming fortresses and taking on formidable foes,
I jakość animacji, jakość gameplayu dużo wyżej stawiam niż jakość grafiki.
Would you take the reins and get me to the trading post?
I, i faktycznie ma taki ten, ten vibe trochę asasynów współczesnych.
while others are quieter, requiring you to help residents with everyday tasks.
Tak mi to trochę wygląda jak połączenie Asasyna i Dragon Dogmy, może.
From the outset, some factions will be friendly and may give you missions.
The Bleed Bandits are raising an army of their own. And worse still, they've stolen the family spear manual. My son Graham went to reclaim it, but he's gone silent. With the rest of my men serving the Duke, I find myself in need of your aid.
Others, however, are hostile forces who are residing in or occupying the area.
No to jest ten, mam, mamy taki świat średniowieczny, który zbudowany jest na takich rozpoznawalnych realiach, a do tego jest mistycyzm.
Roothold, originally under the jurisdiction of House Celeste, is currently blockaded, under siege by the invading forces of Gwen Kraber.
I to taki mistycyzm, który się mocno kojarzy, po pierwsze magia, żeby wszystko było jasne, czyli tradycyjna taka, taka yy, w świecie fantasy rzecz, ale oprócz tego jeszcze są właśnie takie jakieś obce artefakty, jakieś takie geometryczne konstrukcje, po których się wspinamy, do których chcemy dotrzeć.
The area will be liberated once Gwen Kraber and Kraber's soldiers are defeated.
I to też się kojarzy tak z, z, z tym, co Asasyn miał do zaoferowania. W Asasynie to ta rasa obcych to Isu chyba się nazywali? O to mi chodzi.
Roothold is now back under the control of its rightful faction, House Celeste.
W moim mniemaniu to jest bardzo obiecujące. Natomiast wiara, że tu się wszystko uda, jest chyba trochę
Enemy forces have withdrawn, and the region will now be safe to travel.
no naiwna, nie?
In other liberated locations, the homes of rightful residents may be restored.
Rewards for faction quests will be helpful in your character progression, from meeting new merchants to receiving equipment for your journey and gaining access to resources like lumber, stone, and other materials you'll need to rebuild the Greymane's home.
Jeszcze jest, jest, jest ten aspekt rozbudowy osiedla, zbierania materiałów na to. No takie, ja lubię takie rzeczy, nie?
In Pywel, exploration is more than travel.
Właściwie dzisiaj dla mnie wymarzoną grą to jest Medieval Dynasty z, z, z bardzo sprawną e, e, przygodą i tam systemem walki.
It's discovery. Whether it's finding undiscovered points of interest, hidden treasures, or simply a vantage point to take in the view,
Na papierze idealna rozrywka. Masz jakąś osadę, nad którą pracujesz, wspierasz jakichś ludzi, a oprócz tego sobie chodzisz, eksplorujesz, tutaj jakieś podziemia, tu jakieś potwory, tu jakiś boss.
there is much that will draw your curiosity to wander.
Rób sobie co chcesz, kiedy chcesz i jak chcesz. Zagadki, tajemnice, no takie spełnienie marzeń, nie?
With sights, secrets, and surprises along the way catching your attention and no strict path,
Takiego yy, człowieka, który eskapizm uprawia. Ale no, jak mówię, na papierze, nie?
you can pretty much go anywhere that captures your interest.
Na papierze super fajne, ale jak to się sprawdzi? Czy tak będzie faktycznie? Jak to będzie zoptymalizowane? Ale też zróżnicowanie tego, co tutaj jest do, do ogarnięcia.
A trusty steed provides reliable travel, but Kliff himself can climb and even glide across distances.
Te biomy różne. W ogóle, kurde, jakiś taki Batman, jeżeli chodzi o system poruszania się, nie? W tym świecie fantasy. No też Enshrouded ma takie pewne cechy, ale Enshrouded nie jest aż tak technicznie chyba dobrze zrealizowany.
Further into your journey, you'll also gain access to a missile-firing mech and a dragon that will allow you to soar high above the world.
Ja ci pierniczę.
On your journey, you will meet a wide variety of the continent's inhabitants as part of everyday life in Pywel.
Wszystko tu jest, nie? Możesz być mechem, możesz latać na smoku, masz jakieś, kurde, krucze skrzydła.
Amongst them, hostile factions and enemies each present their own threats, from well-trained soldiers and sorcerers to ferocious beasts and machines that will test your combat skills and adaptability.
Za dużo tego wszystkiego. No zobaczymy, zobaczymy. Do jakiego stopnia wykorzystano doświadczenia z Black Desert Online i jak to się sprawdzi ostatecznie.
And for those seeking a different kind of challenge, Pywel holds many mysteries.
No wszystko jest. Trochę Uncharted w tej grze, trochę klasycznego fantasy,
From ancient mechanisms hidden in forgotten ruins to enigmatic puzzles, each rewarding keen observation and problem solving.
trochę Wiedźmina, trochę Asasyna. Wszystko tu jest. Ja mu powiedziałem na początku, nie, że to zbyt piękne, żeby było prawdziwe.
Now, let's go over just some of the things you can discover out in the world.
Ale czasami, <laughs> czasami się okazuje, że coś się uda, nie?
The Abyss is a mysterious realm brimming with secrets and untold power. Its influence stretches far beyond its own borders, spilling into the lands of Pywel.
Taka naj-, najbardziej racjonalna obawa to wynika z tego, że no niemożliwe, żeby wszystkie te mechanizmy tutaj dobrze działały, żeby wszystko było sprawne i dopięte na ostatni guzik.
Fragments have fallen to the world below and lie scattered across the continent. And discovering these remnants will be an important part of your journey.
Ale tyle lat robią tę grę, może jest tu jakaś ambicja, żeby jednak zrobić coś wyjątkowego.
You'll come across artifacts, powerful items necessary to unlock and upgrade your skills.
Pytanie, czy bohater może być... Czy taki bohater, taki trochę mm, randomowy, może być tak interesujący jak Geralt w Wiedźminie?
Artifacts can be earned through quests and combat, while others lie in more hidden corners of the world, waiting for those willing to stray from the beaten path.
Jeszcze inna kwestia, i to jest sensowny argument, czy, czy, czy Azjaci potrafią z perspektywy zachodniego gracza skonstruować średniowiecze, które byłoby wiarygodne dla nas.
Traces of the abyss you discover will open up fast travel locations, making it easier to revisit and explore the areas of Pywel you've discovered. In time, your search will inevitably take you to the abyss itself.
I tam grafika też ewidentnie cierpi na dłuższych dystansach.
Venturing into its mysterious realm will put your wits to the test as you uncover its secrets and restore the abyss's broken balance.
Widać te góry w oddali, te jeziora tak wyglądają średnio, ale ostatecznie jeżeli mam mieć tak duży świat, to może ma to ręce i nogi, nie? Bo tu też nie ma żadnych ekranów wczytywania.
Across Pywel lie valuable equipment and items, some tucked away in hidden corners, others guarded fiercely within enemy camps, forts, and strongholds.
Jakoś w Zeldę ludzie się zagrywają. No, Zelda... Może Zelda też jest dobrym punktem odniesienia do tego tytułu.
Many of the items you uncover may offer powerful and helpful advantages in combat and exploration.
Geralt jest interesujący tylko przy pierwszym przejściu, to potem traci tę magię?
Even the smaller items you collect along the way can prove unexpectedly useful, benefiting those who search every path and face every challenge.
Nie, nie wydaje mi się. Geralt jest ciekawy, on na długo pozostaje w, w świadomości gracza. Tak trochę... Yy, to, to jest taka... A nie, nie chcę teraz nad Geraltem się za bardzo roz, roz, yy,
The world of Pywel is rich with knowledge waiting to be uncovered, from knowledge about its inhabitants and wildlife to skills, items, and more.
rozgadywać. Geralt ma te cechy, że on ma taką dwuznaczną naturę, tam cały czas jest tam wewnętrzna walka dobra jest za złem.
This information can be acquired in many ways by interacting with characters and objects, exploring new areas, and even observing from afar.
Z jednej strony brak emocji, z drugiej strony jednak działanie zgodnie z emocjami.
The knowledge you gather may provide clues to completing quests, open paths to acquiring new skills, or offer helpful guidance.
No to takie... Geralt jest bardzo ciekawy. Jest też, też super, bo, bo to z jednej strony jest duża szansa, że główny wątek będzie ciekawy w tej grze, ale jak na ile interesujące będą wątki pozostałe, bo te, te zadania poboczne to tak naprawdę budują ten świat w sposób wiarygodny.
That's all for today's look at the story and world of Crimson Desert. In the future, we'll be highlighting combat, progression, and life in Pywel, so stay tuned. Thanks for watching, and we'll see you again.
Żeby to nie był, wie, wiecie, taki typowy Ubi game. No i tak to się zapowiada, no. Ciekawy jestem, ile osób zain-, za-, za-, zainteresuje się tą grą ostatecznie. Ile na nią wyda pieniądze. No jest, jest to bardzo obiecujące. Ja się temu przyglądam z ogromną uwagą i z ogromną nadzieją. dziewiętnastego marca. dziewiętnastego marca premiera i no już, to, to jest, ja nie wiem ile lat prace nad tym są prowadzone, ale myślę, że jak powiem, że dziesięć, to nie będę o, o daleki od tego. To, no to lada moment. No w marcu, w marcu, no Pod koniec lutego jest Resident Evil yy, i to jest ważny tytuł, który zajmie trochę czasu, ale w marcu, czy coś się jeszcze przytrafi? Jest niestety dodatek do World of Warcraft, niestety, bo to też pewnie zajmie mi trochę, trochę czasu. No więc maraton jeszcze w marcu, no to nie, <laughs> nie, nie, niespecjalnie. Niespecjalnie mnie to akurat kręci, no ale też trzeba będzie sprawdzić i przetestować. To, to, naj, chyba najbardziej bolesne dla mnie jest to, że, że WoW i, i, i to jednocześnie, bo to są obie takie gry, które mogą zająć dużo czasu. Natomiast jeżeli chodzi o Black Desert Online, to w ogóle się nie wkręciłem w ten świat. Jakby doceniam możliwości graficzne i to, jak to działa, i tam, ale, ale jakoś mnie ten Black Desert Online w ogóle nie kręci. Próbowałem, ale się odbiłem. Ale no mam nadzieję, że Crimson Desert będzie, to będzie trochę inny. Musi być inny, nie? Zobaczymy, zobaczymy. Ja chyba ze cztery materiały różnych twórców na, na YouTubie zagranicznym oglądałem na temat Crimson Desert i wszyscy potwierdzają tę opinię, że to może być zbyt piękne, żeby było prawdziwe, ale jeżeli się okaże tak piękne, to będziemy mieli do czynienia z, z wybitnym dziełem. No zobaczymy, jakie obstawiacie potencjalne wady tego projektu. Ja już kil-, kilka tu widziałem. Przede wszystkim powtarzalność w otwartym świecie, że to jest coś, co może, co może nas zrazić i popsuć ostatecznie to wszystko. Ale tak poza tym jest, jest, jest dużo nadziei w narodzie.
Rytm życia w jego słowach, słychać echo w sercach nowych. Nie ma drugiego takiego jak on. Remigiusz rządzi Rock Play, Rock Play krzyczy przez ekran. Rytm prawdy w ciemności niech trwa, świat widziany oczami mistrza. Remigiusz prowadzi jak gwiazda. Rock Play krzyczy przez ekran. Rytm prawdy w ciemności niech trwa, świat widziany oczami mistrza. Remigiusz prowadzi jak gwiazda. Ho, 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 jak gwiazda. Ho, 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 jak gwiazda.